Siema, tutaj Dawicjusz i witam was w grze o nazwie aion. Jest dzisiaj ze mną Jakub.
No cześć, tu jestem.
Jej, tak leciał se. I chcemy was bardzo zachęcić do gry w tą grę i trochę o niej opowiedzieć.
A jakby to inaczej.
Tak, a teraz to jest mój ryj. Ha, a to mój ryj! I widzieliście już mój ryj z bliska, teraz Kuba powie wam słowo o Legionie.
No a więc tak, e, bardzo zapraszamy do Legionu Zjednoczenie Polskiej Armii.
Tak, ten co widać.
E, w Legionie, e, Legion, do Legionu można przystąpić, e, no jak się ma poziom większy od dziesiątego.
I jak jest się moim subskrybentem.
No, e, do Legionu zapraszamy tylko i wyłącznie Polaków.
Bo to jest klan dla... Chyba że jest jak obcokrajowiec, to zna polski, no, sorry.
No na przykład jakiś Czech. To też bardzo gorąco zapraszamy.
No.
Lubimy Czechów.
I klan nie jest strasznie nastawiony na jakieś wojny klanowe i tak dalej, bardziej for fun.
No. No to jest taka, no zabawa. E, nasz Legion ma na razie przy nagrywaniu tego filmika pierwszy poziom, bo dopiero go założyłem.
No, no to mów dalej.
No, nie wiem, coś się stało. E,
Z nagrywaniem, ale już jest wszystko.
no dobra, nieważne. No to tak. E, dobra zabawa oczywiście. No, tylko Polacy, tylko i jedynie. E, ponad dziesiąty level, jak już mówiliśmy.
Tak.
Klasa każda. Chociaż, że bardzo nam się przyda jakiś kleryk na sporym levelze i... E, no właśnie, i przywoływacz. To się nam przyda.
Tak. I jest super gra, znaczy rzecz od dziesiątego levela, mianowicie ta. Latanie. A więc
No, od trzydziestego levela jest mianowicie to. Zaczekaj tam trochę. A zresztą, tak czy siak cię No, od trzydziestego levela jest to.
od trzydziestego to jest. O, lepsze skrzydła.
No. No, też ładne. Dłużej mogę lecieć, bo ponad półtorej minuty.
A, ter A teraz opowiemy, o czym jest ta gra i co się w niej robi.
No, e, biega, zabija i jest fajnie.
I się robi questy.
W ogóle bardzo mało Polaków gra w Aiona. To mnie naprawdę boli.
Właśnie, jak zak- zakładacie konta, serwer Nexus.
No właśnie, zapraszamy zwłaszcza na Nexus, bo tutaj mamy Zjednoczenie Polskiej Armii.
Tak.
No, e, nasze niki to Wrzoskup i...
Dawidcjusz.
No właśnie.
A więc teraz wam pokażę
A więc jak ktoś chce dołączyć, to proszę napisać pod filmikiem albo do któregoś z nas.
takie.
Yy, graczy z Goldpackiem zapraszamy. Yy,
Mówimy dalej.
no, no to bardzo zapraszamy ludzi z Goldpackiem. Od razu dostają legionistę, czyli że tam zwiększone prawa i tak dalej. No, Nexus, jak już było mówione.
Serwer.
I oczywiście Iliosi. Nie Asmo, nienawidzimy ich. Zabijemy ich o tym pięknym leworwerze.
Ta.
Te piękne leworwera.
I tymi.
No.
A pomoże nam w tym Tosia.
No.
Tosia.
No, Tosia.
O, Tosia, chodź od bliska. Tosia.
Hop, hop.
Oraz mój, mój puszek.
No.
Zawołaj.
A więc tak, gra się w tę grę bardzo wesoło, bardzo jest wciągająca. Maksymalny level sześćdziesiąty piąty, jakby ktoś dopiero zaczynał. Skrzydełka oczywiście od dziesiątego. Zbroja Divanion od trzydziestego, to taka, wiesz, dobra zbroja. No. No i w ogóle jest bardzo fajna gra, bardzo fajnie się gra.
A teraz pokażę wam różnicę między czternastym a czterdziestym levelem. Tak? czterdziesty? Masz?
Tak, czterdziesty.
To powiesz.
Zobaczcie na kolczastego kraba gwieździstego. Dawaj go tutaj.
To ty.
A więc to ja umiem.
Jeden zwykły hit. A co ja muszę na nim zrobić? Jedna moc, druga moc i atak.
No, ale to, to jest jeden z takich słabszych potworków.
<laughs> Tak, żeby... O, zaraz chodź, poszukamy. Tak, tego...
Tego dużego kraba, to ty zostań, coś tam pogadaj, a ja przelecę, poszukam go.
Dobrze. To co wam tutaj mogę pomagać? Pokażę wam, że tutaj, jak masz misję, są misje podświetlone na żółte.
Znalazłem, znalazłem, poleć w tą stronę, co ja leciałem.
Dobrze, a gdzie ty jesteś?
No, w tą stronę, zobacz co na mapie, jestem tym kwadracikiem niebieskim.
No wiem. Dobra, lecę.
A, on idzie w moją stronę, nie boję się tak serio.
No właśnie, tego kraba ja nie rozwalę.
No, no i ten.
Może najpierw zobacz, niech zobaczy, jak ja z tym krabem walczę, co?
No.
Żeby było widać różnicę.
Dobra, to uważaj.
Dobra, a więc ja zaczynam z nim walczyć. A,
Ty, bo ten krab zabije tego małego pieska. Pomóż mu.
a nie.
Dobra.
Jeden, zatrzymanie.
No i zobaczcie, ile on miał.
No ile ja mu robię? Praktycznie nic. A teraz on, bo on mnie przewali i ja zaraz padnę.
Teraz ile ja.
Szybko do góry. No, macie. Patrzcie, Kuba go zabił. Ja go bym za Chiny nie zabił. Pomogliśmy naszemu pieskowi.
Nie, nic nie miał.
Szkoda. O właśnie, teraz lecimy na...
Też muszę się...
Chodź, leć, leć za mną na grzyba. Pokażemy jedną rzecz.
Gdzie ty? A dobra, lecę, lecę.
Ja dużo mogę lecieć, a więc
No ja krótko. Ja chcę, że, ja chcę, żeby mi się wyczerpało, bo chcę pokazać jedną rzecz.
zresztą lecieć.
No, no szybciej leci.
Lecę też szybciej.
I nasze też ma, ale bez szczegółów. No, małe też nasze lecą. A więc już jesteśmy, dolecieliśmy na grzyba. I teraz pokażę jedno, jedną rzecz. Polecajmy, aż mi się skończy latanie.
Ja lecę za tobą.
Dobra. Dobra, da, dajmy, że się skończyło. Nie widzieliście, skończyło się. I robimy taką rzecz, że to możesz robić na każdej mapie. Spadasz, naciskasz dwa razy spację i tak jakby spadasz cały czas lecąc.
Albo chociaż raz.
No i spadasz latając, ale lepiej dwa, nie? Żeby było.
No to jest takie szybowanie.
Tak. Powolne opadanie sterów w Minecrafcie.
Tylko niektórzy, niektórzy właśnie dobrze jak nacisną grę dwa, ale niektórzy jak nacisną dwa, to im się włączą i wyłączą skrzydła.
Mi się...
A więc do tych szybszych komputerów polecam jeden raz.
Nie obrażaj mnie.
Oj tam, oj tam. Mówię do takich, wiesz, komputerów mutantów szybkości.
No. No a więc co? Wytłumaczyliśmy grę. Teraz chodźmy, pokażmy główny, tak jakby... Jak główną mapę od poziomu dziesiątego, gdzie się odradza. Bym wam pokazał P V P, ale nie mam jeszcze tego levela. Gdzie ty?
Dawaj ze mną.
Dobra, to chodź. O! Zaprosili mnie. Dobra, chodź.
No i tutaj zrobię po prostu masakrę. Ten nawet nie zdąży zwiać.
A! On jest, ma na dwa hity. Różnica, on mnie już zabił. Się nie da przy P V P ktoś kontra ktoś, tylko zostaje ci malu szesnaście życia.
Ha, jestem lepszy.
I widzicie, on mnie zmiótł w mgnieniu oka. Ach.
No, od dwudziestego piątego poziomu zapraszamy do zabijania Asmo w otchłani. To jest po prostu piękne. Jak tak brzydal leży.
Uuu, i właśnie teraz taka sytuacja, że padam. Fuck, padłem. Padłem.
Padasz czy spadasz?
<laughs> O, i tak jest jak padniesz. <laughs> O, białe skrzydła się zakrywają.
Ej, czekaj, czekaj, nie wciskaj, okej.
A, wskrzesi mnie. Kuba?
No, zaczekajcie, tylko kupię krótko wskrzeszenia, sekundę.
To ja zrobię cięcie. Albo nie.
Nie, nie. Dobra, przedmiotki. No i tak, kupuj. Tak. Już idę cię ożywić, mój przyjacielu. Tak, wiem. A, dobra. Dobra. No i już się ożywiam. Mój kolego. I żyj. Takie kamyki chodzą za tysiąc dwieście.
A, to ja tak dużo.
Ja sobie kupię.
Co tam, ja mam trzydzieści pięć tysięcy. Nie chcę wiedzieć ile ty. Właśnie.
A ja osiemset tysięcy.
O, chodź zróbmy znów walkę i teraz ty mnie nie będziesz atakował, tylko ja ciebie. I zobaczymy.
Dobra, sekunda, tylko kupię sobie tych zmartwych.
Dobrze, to Kuba mnie zaprosi do P V P i zobaczymy, jak ja go będę bił, jak on mnie nie będzie. Czy mu będę coś zabierał z moich skilli.
No, to jest różnica levelowa.
No. A chcę pokazać, jaka jest różnica tego levela.
Dobra. Dawaj.
Jest już?
No.
Nie już, nie już jest. osiem życia.
Opór.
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 Opór. Opór.
Opór.
No chyba opór.
<laughs> Życie.
Nie no, nie spodziewałem się tego.
Przeładowanie.
Nie spodziewałem się tego.
Opór.
Znowu opór. <laughs> Tak serio to wiedziałem.
Opór. Dobra, zabij mnie, a potem wskrześ.
Ale wiesz, że przy tym rdzeniu.
A no tak.
Z tych słabszych to zabiłem. To znaczy pokonałem.
No, to chyba na tyle w tym odcinku.
No, no to... No, to do następnego odcinku.
Tak, więc spotkajmy się w tym miejscu, gdzie zaczynaliśmy.
Dobra.
Tak, jestem zmęczony. Moja kozacka brodka. Ale to fajne jest. Chyba zrobię sobie screenshota i to będzie na ten. I to będzie na fajnej zdjęcie, dobra. Jak i na...
Dobra, to co? No to żegnamy się chyba, co?
Tak, ja też rozłożę skrzydła. Ustawię się tyłem do widzów. Oj, da się nie latać? Dobra, dajmy, że nie latam.
Tak.
Dobra, a więc komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie, jeśli chcecie być w naszym Legionie.
Dobra, bye. Do widzenia! Do widzenia.
Nara!